Siemka, to jeszcze nie koniec. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Kampus Domasławice. Jest tu mega wiele atrakcji dla dzieci, a tutaj, gdzieś tu, jest karta. Możecie sobie zobaczyć nasz pierwszy wyjazd. Też byliśmy tutaj i tam zobaczycie, jak dzieci się bawiły na parkach linowych, yy, jakie ognisko robiliśmy i tak dalej. A teraz pokażę wam, jak jesteśmy rozstawieni i jeszcze przez przypadek mamy znajomych ze sobą. Tak więc idziemy dalej. No i zobaczcie, tak się rozstawiliśmy. Dokładnie pokażę wam, jak wszystko sobie urządziliśmy jutro, jak będzie słonecznie, bo ma być jeszcze pogoda, a już mamy wieczór, bo dopiero przyjechaliśmy. Ale główny cel, dla którego tu jesteśmy, no to pokażę wam teraz. A to jest główny cel. Tak. To jest lasek, tu w ogóle są lasy dookoła i przyjechaliśmy na grzyby. Ciekawy jestem, jakie będą zbiory, bo mamy ze sobą jakieś sto pięćdziesiąt słoików, które chcemy zapełnić, żeby po prostu coś ze sobą przywieźć. Tak więc no cóż, do jutra. My już teraz idziemy tylko grillować i no to do jutra. A ty mam cię. O, tak sobie Fafik właśnie tutaj odcedza kartofelki.
Ej!
No pięknie.
No całą noc nie sikałem, nie?
Dobra, to co? Jest ranek, idziemy na grzyby.
Idziemy.
No idziemy, dobra, chodź.
Tak. Dobry.
Tak.
Zostałem Jolkę.
Nie ma Jolki. Piotrek, bierz tam tą. Kto tu się chowa? Mariola się chowa. Ty, ale Miśka już nie śpi, ma słuchawki na głowie. Co tu się wyprawia?
Mm.
Gucie bierze Mariolę.
To pokołowy się.
No a jak? Allah Akbar już.
Przynieś wodę, siostrze.
O kurde, siostra.
Sushi. Sushi.
Sushi?
Sushi.
Marta, ty z rana masz od razu na sushi tutaj smaka, kurczę, ale ty...
Ochotę.
No dobra, to idę po sushi.
No przestań.
No jak przestań? Kochanie, wstawaj!
Nie.
Dawaj sushi.
No jak nie?
Dawaj sushi.
Sushi, proszę.
Sushi.
Proszę, sushi.
Proszę bardzo.
Tak jest.
Ekspres.
Po ekspres przyszliśmy.
Tak.
Co, co? Wstawaj. Trzeba kawę robić.
A, już wstaję.
A nie, nie napiłabyś się?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak. No to już wstawaj, trzeba robić kawę.
To jest jedyne, co mi pozwala ci pić.
To kto pozwala?
Tata.
Tato pozwala, nie?
Jak zawsze.
Jak zawsze. <laughs>
No za choinką. Ze mną.
To są trójaki.
Ty jesteś trójak, zobacz.
Ja jestem trójak. A co to jest?
To są kanie.
Kanie?
Tak.
No, jesteś pewny?
Jestem pewny, bo zobacz, mają pierścień ruchomy.
Jesz, jesz na ochotnika.
Jem na ochotnika, zaraz.
A tu w środku lasu mega wielki hamak. Proszę bardzo. Grzybów nie ma, notabene, no może tam troszeczkę było. A tu my jesteśmy i dzisiaj z nami są znajomi przyczepką i między innymi jest pani Marzena. Jeżeli szukacie ubezpieczenia dla waszej przyczepy, włącznie z holowaniem w całym kraju, to pani Marzena zrobi wam ofertę. My jesteśmy też ubezpieczeni u pani Marzeny. W sumie wszystkie auta mamy ubezpieczone u pani Marzeny, tak więc jak coś, to macie link w opisie. Piesek tęskni za panem, bo pan pojechał do sklepu. O, co tu się dzieje? Tu pani Marzena obiera grzyby, zobaczcie. To jest pani Marzena, o której wcześniej wspomniałem na filmie. Zobaczcie.
Tak.
Piotrek znowu pozbierał trójaki. Pokaż, jakie masz trujące grzyby.
Maślaczki.
Słuchajcie, jak jutro rano już nie będę kręcił filmu, to znaczy, że były trujące.
Też bo Ale
Ale zbiory, patrzcie, no pięknie.
Cyk.
Pięknie będzie.
Kanie.
A.
Kania.
Ja ich na życie Wszystkich tu ubezpieczyłam, więc kanie mogą jeść spokojnie.
Mogą jeść kanie? Tak, wszyscy są ubezpieczeni na życie.
Nagrywaj, bo to nie wszystko.
<laughs>
Ja tu jeszcze mam niespodzianki.
Pokaż, pokaż, pokaż niespodzianki.
O!
O kurde.
Prawdziwek.
O!
O, ja cię kręcę.
Prawdziwek.
O kurde, ty masz magiczną kieszeń.
O Jezu, ty. <laughs>
I dwa podgrzyby.
Nie no kurczę, ekstra jest.
A ja?
Ach.
Tam znalazł, tu poszedł nie do lasu, tylko
Kurde, ale wyglądam
Pięknie.
dookoła te
jeszcze bardziej.
No wyglądasz jak dziad.
No musisz mnie oskubać teraz.
Jak ja ci to mam odkubać, ale to wyjdź, zejdź z tego.
<laughs> My sobie tutaj stoimy. <laughs> Mariolka macha. A Maja się husia na huśtawce. I co, Majuś, fajna huśtawka? O Jezu, ta to jest taka dla, chyba dla dorosłych, nie?
A to jest taka dla...
Ta jest dla dzieci, super huśtawka.
Kupiliśmy w Łebie, znaczy misia to chyba kupiła, o ile dobrze pamiętam. I zapomnieliśmy o tym. Szukamy na to miejsca, bo nasz Jorczak nas tutaj pilnuje.
Bierz go, bierz go, bierz go! Poszedł. Kto idzie? Kto idzie? Kto idzie? Bierz go! Kto idzie? Bierz go!
Tryk. Ale mam dużego węża, nie?
Ale masz wielkiego węża, kurde.
No. Żółty, żeby Mariola dobrze widziała, nawet po nocach. Tryk. Tryk, bo ostatnio lała w nocy. Ale nie trzymasz dwoma rękoma.
No dobra, już!
Wiesz, że on jest agresywny.
Tak, on jest waleczny.
Uważaj, bo jak wyskoczy.
No właśnie mnie opluje.
No, to zobacz.
Boże, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Co się dzieje? Co się stało?
Co tu się dzieje?
Co się, co się, co się stało się?
Idę zobaczyć, co dziewczyny robią, bo wy tutaj to... Którędy musimy iść, Maja? Tędy?
Um, nie.
No pokaż szybko, gdzie?
Tędy pójdziemy tu, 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 tu i tu będzie symbol i tu będzie.
No. No dobra, to prowadź do symbola. Idziemy szukać skarbów.
Chciałaś tak.
Dobrze.
Fajnie jest, nie? Ryby biorą. Grzybów nie ma.
Jak w parku linowym. Bubek.
Dobrze.
Jak w parku linowym.
Dobrze!
O Jezu, tatę upuściłaś!
Ładnie.
Piotrek, tu musicie iść.
Ale
No to nie ma, że nie ma, no.
no ale to jest do czternastu lat.
Nie no, dawaj, wbijaj, no.
No to się połamie i co?
Nie no, co ty, to normalnie. Jakie tam? Chodźcie, ej, idziecie?
No ja trzymam, a ty wbijaj.
Nie, no ja wbijam, patrz.
Ty jesteś najchudszy, to nie ma
<laughs> Ja najgorszy. Jezus ma.
Takie jak dom. Tutaj są takie drabinki.
Aha, czyli oszukiwałaś.
A czemu bym...
Oszukiwałaś.
Ja jeszcze raz. A tam będzie trudno. Tam trzeba pójść.
No.
Nie wiem, jak ty tam na kłodach wejdziesz. Ja wujek idę z tobą.
No. Uwaga, trzy, cztery, go! <laughs> Ja pierniczę. Piotr.
Łeb rozwalić albo nogi połamie sobie. Oj, szwagier! Szwagier, co się stało się?
Masakra.
Wysyłali głodującym Afroameryczy... Ama...
Dobra.
Ameryńczykom.
Afroamerykano, nie?
Co?
No.
Afroamerykanie wysyłali głodującymi
No.
Gdzie?
Afroameryńczyk...
Pomarańcze!
Poma... <laughs> Pomarańcze!
Afroameryka!
Dobra, mamy to.
Afro...
Mamy, zbieram.
Mamy to.
Jeszcze jedna karta brakuje.
Jeszcze jedna karta. Kto nie dał?
Marcin, to ty.
Marcin.
Afro...
To ja?
Ale nie ma czasu. No.
Afro...
Afro, dobra, afro, afro.
Dobra. To, to nie schabowe.
Pomu pomu pomódlcie się za mnie.
To nie schabowe. Patrzcie tutaj.
To mój ostatni posiłek.
Piotrek leci na hardcora.
Zarąbiste.
No wiesz co, ty chyba samą panierkę tu teraz jesz.
No nie no. Tak. Chyba tak. No zobacz. Tu masz w środku.
Pokaż.
Zobacz, tu jest grzyb.
To jest grzyb?
To jest grzyb.
No dobra.
Te trzy kawałki to jest jeden grzyb. A to jest jeden malutki.
O, tego?
Kto tu jadł?
Marcin.
Ja jadłem.
Odpaliłaś tego?
Tak. A tutaj mamy bigos od Marzeny.
Tak.
Też przepyszny.
Nie kręć mnie.
A śliczna jesteś. Nie mówiłem ci jeszcze dzisiaj?
Bigos zawsze dobry.
Nie?
Dobra?
Bigos jest zawsze dobry.
Nie? No super. A to jest ta praca na plastykę?
No nie.
Dodatkowe.
Ty.
Pokaż, Miśka, co narysowałaś.
To tak, żeby nie była taka
Wow.
To jeszcze nie do końca.
pomidorowa, bo to...
Nie do końca jeszcze?
Możesz pogniatać, już prasować.
To jednak... Jedna gałązka, tło i stół.
Piotr, żyjesz jeszcze?
Tak, zobacz, słońce.
<clears throat> Nie boli brzuch? Nic się nie dzieje?
Nic nie boli. Trochę mi się w głowie kręci, ale daję radę. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela.
Tym razem mieliśmy krótki wyjazd, bo od piątku jesteśmy tutaj, ale było intensywnie. Powiem wam, działo się. Jak widzicie z tyłu park linowy, na którym szwagier wczoraj pokonał cały. Trochę się poturbował. Może kiedyś wam to pokażę. <laughs> Mam to nagrane też, ale dał radę. Wszystkie dzieci miały bekę nie wiadomo jaką. No. Całe szczęście, że było to już ciemno i nikt go nie pogonił z tego, bo to jest tylko do czternastego roku życia, nie? Taki...
A ja do czterdziestego wyczytałem, dlatego no.
A, no. A że ma czterdzieści cztery, także mu się udało jakoś przejść, nie? No. No i co? Jak zwykle jak wyjeżdżamy, wychodzi słońce, więc będzie fajna pogoda na podróż. No i co? Do następnego razu, pamiętajcie. I lajkujcie nas, nie? I subskrybujcie.